Zbliża się lato, więc każdy, wiadomo, na lato musi mieć kochę na brzuchu. Musi trzymać dietę, musi brać dobre suple, robić dużo cardio, ale jak sprawdzić, czy taka dieta i trening daje efekty? Oczywiście najlepiej mierzyć sobie poziom tkanki tłuszczowej. Są różne wagi i tak dalej, ale tak naprawdę dla tych ludzi, którzy mają dużo mięśni, nie do końca daje to efekty, więc moim zdaniem najlepszym sposobem na to jest mierzenie tłuszczu kaliperem. Jeżeli nie macie czegoś takiego, to poza tym, że możecie sobie kupić nowy spalacz, nową wersję, to w tym spalaczu mamy ukryty prezent, taki kaliper do pomiaru tkanki tłuszczowej. I teraz zobaczcie, jak to działa. On tutaj ma podziałkę i ta podziałka pokazuje nam, jaka jest grubość fałdy na brzuchu, na biodrze. I oczywiście dzięki temu możemy sobie mniej więcej sprawdzić, jaki poziom tkanki tłuszczowej jest na naszym ciele i patrzeć, czy nam ubywa tego tłuszczu, czy nie ubywa. Bardzo istotne jest to, że jak łapiemy, zawsze łapiemy oczywiście w tym samym miejscu, to żeby docisnąć tak mocno, żeby tutaj weszło do samego końca, żebyśmy widzieli, że doszliśmy do końca. Czyli nie delikatnie tylko dociskamy, ale dociskamy bardzo mocno, tak żeby ta zapadka tutaj doszła do końca miarki. No i teraz jak to zrobić? Oczywiście, żeby to wyszło w miarę ok, trzeba zrobić kilka takich pomiarów. Najlepiej mierzyć się w tym samym miejscu, ale wiadomo, że nigdy w tym samym miejscu nie będziecie się mierzyli, dlatego warto zrobić 3-5 pomiarów i wyciągnąć z tego średnią. Pokażę Wam, w jaki sposób to robimy. Ja najbardziej polecam oczywiście, że mierzyć się na biodrze i w okolicach brzucha, czyli tam, gdzie faceci mają najwięcej tkanki tłuszczowej, ale kobiety również. Więc bierzemy troszeczkę od biodra, czyli tutaj łapiemy, ściskamy i widzimy 12 mm. Bierzemy grubszą część, znowu przykładamy i na tyle ściskamy, żeby doszło to do końca. Mamy tutaj 18. Warto powtórzyć to jeszcze dwu-trzykrotnie, zmierzyć sobie, wyliczyć sobie średnią i teraz z tą średnią sięgamy do tabeli. W tabeli możemy zobaczyć, ile milimetrów nam wyszło, czyli powiedzmy, że wyszło nam 14, 15. Patrzymy na delikwenta, ile miał lat, czyli powiedzmy, to był bardzo młody chłopaczek, 21-25 i sprawdzamy, ile tej tkanki tłuszczowej wychodzi. Wychodzi gdzieś około 15% tkanki tłuszczowej, czyli niestety trzeba brać się do roboty, Sylwek, bez wymówek, na rowerek, dieta i jedziemy.